Chevrolet Caprice trzeciej generacji. Geneza tego klasycznego modelu sięga lat 60., kiedy Chevrolet wprowadził na rynek pierwszą generację Caprice. Był to luksusowy samochód o imponujących rozmiarach, który szybko zdobył popularność. Trzecia generacja Caprice została zaprezentowana w 1977 roku. Caprice trzeciej generacji był częścią linii modelowej umieszczanej na platformie B, która była popularna w latach 70. i 80. XX wieku. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech Caprice trzeciej generacji był jego rozmiar. W porównaniu do poprzedniej generacji tego modelu, ten Caprice był o 5 cm dłuższy i szerszy, oferując zarówno większą przestrzeń dla pasażerów, jak i obszerny bagażnik. To sprawiało, że samochód idealnie nadawał się zarówno na dłuższe podróże, jak i na codzienne użytkowanie. Wersje nadwoziowe Caprice trzeciej generacji obejmowały dwudrzwiowe coupe, czterodrzwiowego sedana oraz czterodrzwiowe kombi. Istniały również różne warianty wyposażenia, które oferowały różne poziomy luksusu i stylizacji. Caprice trzeciej generacji oferowany był z silnikami rzędowy sześciocylindrowy V6 i V8 o pojemności od 3,8 litra do 5,7 litra, które generowały moc od 110 do 200 koni mechanicznych.